Kolejne. I kolejne butelki, różne śmiecie. Oczywiście trzeba zebrać. Dzień dobry. Trochę sprzątam.
Tak, śmieciarzy nie brakuje.
Ja wiem, ale właśnie trzeba coś ogarnąć, bo dla nas wszystkich będzie dobre. Mnie się nie stanie, jak ten worek czy dwa przyniosę. Zamiaruję właśnie tak chodzić cyklicznie, to co tydzień przynajmniej i zbierać. Bo ja tam jestem właśnie taki, co lubię, co lubi czystość.
No wiedzie,
No ja wiem właśnie.
wszystkiego, tak.
No nie, bo przeszłem kawałek i już ile, ile zebrałem, worek cały i, i, i puszek już ten. A tu jeszcze ile mi zostało.
No to tam tego wszystkiego z wodą napłynęło wiadrem.
No, no ja tam mówię tak jak ten, to ja to będę się starał chodzić cyklicznie, przynajmniej raz na tydzień, raz na dwa, to będę ogarniał.
Musiemy. Tam syn nie dasz rady, bo to mokro. Siatkiśmy pozakładali, bo to ludzie zaczęły wiercić dziury.
A, tak, to tak. Ja właśnie ile będę mógł, to ja będę widział, to ja to, ja to będę zbierał. To z tym nie ma kłopotu, bo worki to ja do, już mam, można powiedzieć, za grosze kupuję, to nie będzie kłopotu.
No tak. Tak.
Nawet po, po pewnym czasie zamiaruję nawet do wójta się zgłosić, żeby ktoś to odbierał. Po prostu nic im się nie stanie. Jakby dał samochód, powiedzmy, w jednym miejscu złożyć worki.
Tak jest.
Chyba mi się daje, że
Idę ja, bo nogi mnie bolą.
no jak trzeba, to trzeba. A ja jeszcze pozbieram. A no, nieraz lata swoje też robią. Oczywiście. Panem właścicielem porozmawiałem. Od ten porozmawiałem. Zbieram śmieci oczywiście. I będę kończył, bo mam worek pełny. Powoli. Zrobię ten, pozbieram w jednym miejscu. Tu są jeszcze, widziałem śmiecie. W niektórych miejscach też pozbieram. Butelki, nie butelki. Sami zobaczcie. Po piwie. Nie wiem, czy to zwrotna, czy bez, na razie. Idzie do worka. Tu znowu śmiecie. Słyszeliście pana. Sami. Oczywiście idzie do worka. Ja będę powoli kończył, bo mam worek pełny.
To no jeszcze jak coś wpadnie niedużego, to zbiorę i przyjdę ten, bo tu jest słoik. To zostawię. To się nie zmieści. Przyjdę tu w niedługim czasie, to pozbieram resztę. Znalazł się i słoik, to zakładam w innym miejscu bazę. Przyjdę po to. Jest tu pełno śmieci, rzucają całe worki. To następnym razem wezmę więcej worków, to się uzbiera i będę przychodził systematycznie po te worki. Zbieram, zbieram ten, idę w stronę wyjścia. Oczywiście tu jest mały, to można go wrzucić. Próbuję się zabrać jakoś z tym towarem. Jakoś dało radę. Tu jeszcze powinny być puszki, to jest parę sztuk zapakuję. A jak z większymi workami przyjdę, to zabiorę oczywiście. Zobaczcie sami. Tam śmiecie. To jest i puszeczka. Kolejna. Wyciągnę ją. Zbieram puszki, nakręcam butelki są. Tu mniejsze to mniejsze, mniejsze to się zabiorę. To są butelki tam. Oczywiście w najbliższych dniach to przyjdę, to usprzątnę. Oczywiście będzie nagranie z tego, to co robię. Druga puszeczka. To jest pełno śmieci. Jest i kolejna. Kolejne z Tyskiego. To jest pełno śmieci oczywiście. Kolejna. To jest cały arsenał, zobaczcie sami. Ja przyszłem tylko na rekonesans. To tu oczywiście zbiorę do jednego. Przyjdę następnym razem i zabiorę. No, tu jest paczka po zapałkach, to ją oczywiście zapałka po papierosach, oczywiście ją zabieram, bo to mi się zmieści. A puszki oczywiście gniotę. Pięć puszeczek znalezionych, nawet sześć. I chyba nawet widzę siódmą.
W domu mam magnes, to będę segregował. Kaczuszki biegają se, lat, i później też latają, tu jest pełno. Oczywiście tu jest, będę miał czas na w czasie długim podejściu. Puszeczki idą do puszeczek. Tak jak mówiłem, jest i kolejna puszeczka. Trochę to jest większy ten, to pójdzie do, w jedno miejsce do zebrania, do tamtych. Oczywiście tu pojawię się następnym dnia. Będę na mieście i kupię worki większego kalibru. To się to jest oczywiście jeszcze buteleczkę, to ją wezmę. Komuś się bardzo pić zachciało, więc musiał się posilić. Jeszcze wejdzie do, do worka. I powoli będę kończył. Jeszcze jak gdzieś puszki spotkam, to pozbieram ich. O, zobaczcie, tu jest kolejne butelki, trzeba do zebrania. Tu tego jeszcze śmiecia wezmę, bo to jest płaski. Bo to nie brałem dużo worków, bo szłem na rekonesans. Wybaczcie mi to. Nieraz tak bywa. Nie... O, tam widzę puszeczkę, wejdę sobie po nią. O, tu już kolejne, będzie co robić. Chyba to puszeczka, jak mi się zdaje. Widzę kolejną. Tak jest. Tu jest po monsterku. Tu cały czas nasi byli, bo pełno butelek. O, znalazłem kolejną schowaną pod ziemią kuflowe. Muszę sobie magnes, magnesem sprawdzić, które są metalowe, żeby rozdzielić. Więc kochani, powoli idę do domu. Worek pełny. Więc Dzięki, jeśli obejrzycie, zostawicie ślad po sobie. Następnym razem zacznę od tej strony, pozbieram. Tu jest pełno śmieci. Zobaczcie sami, co ludzie robią. Ja nie rozumiem takich ludzi, ale nic się nie poradzi. Porządki, porządki świata. Tak jak mówiłem, dzięki za oglądanie. Dzisiaj zebrany worek śmieci i koło dziesięciu dwunastu puszek. Dzięki za oglądanie. Pozdrawiam. Trzymajcie się. Hejka.